O, witajcie. To ja, Emma. Dzisiaj będziemy robić telefon. Tak, dobrze. Powiem wam, co będzie potrzebne. Ozdóbki. Kartka biała, mała na przykład. Takie błyszczące papiery. Nie muszą być błyszczące, mogą być zwykłe, <clears throat> ale ja akurat takie mam. Nożyczki i to wszystko. Telefon nie jest trudny do zrobienia. Choć jednak trzeba więcej rzeczy, niż wam się wydaje. <clears throat> Czyż nie? Dobrze, zaczynamy. <clears throat> Przepraszam, jestem trochę chora. Tak. Dobrze, zaczynamy. Na początek bierzemy... Aha, jeszcze będzie potrzebny ołówek. Tak, kartka. No. A jak sam początek. Dobra. Na kartce papieru rysujemy kształt telefonu i rysujemy wnętrze, jakiego chcecie mieć telefonu. Tak. Dobrze. Mój telefon jest taki. Trochę o takim. No. <clears throat> Jeśli już zrobimy telefon, wybieramy sobie kolor jeszcze. Ja sobie wybiorę te gwiazdki. Ale już to wkładamy, żeby nam się nie zmarnowało. Tak. Jeśli macie ozdóbki, ops, trochę ich wysypałam. Tak. <clears throat> Jeśli macie ozdóbki, ja na przykład sobie wybiorę tak, taką gwiazdeczkę. Ola, ciszej. Zamknij te drzwi. Zamknij te drzwi! <clears throat> Tu zamknij.
Takiego reniferka można mieć. Tak, ja mam tutaj, jejku, wszystko sypałam. Ale tak, żeby fajnie wyglądało, to wezmę taką oto gwiazdkę. Poczekajcie, o taką. Tak, przygotowujemy sobie. Tylko przygotowujemy, pamiętajcie. Wszystko już prawie przygotowane. Trzeba pochować. Dobra. Jest ok. Tam taką gwiazdkę i narysowany telefon. Teraz narysowany telefon <clears throat> wycinamy. I nie będziecie widzieć, jak ja wycinam, bo po co? Ale chcę mieć dokładnie, a więc wiecie. <clears throat> Nie będę wam pokazywać. Tak wygląda mój telefon. Jejku, światło pada. O, teraz widzicie, to jest mój telefon, no. Dobrze. Odwracamy go na drugą stronę. I ze zwykłej kartki przykładamy go odwróconego. Tak, jest ok. Przepraszam, nie mogę wam tego pokazać. O, zmniejszę tak. A to tutaj. O, tak. Trzymamy. Tak. Tak. Musi być niezwykle równo. A teraz to narysowane wycinamy.
Tak to wygląda, tylko błyszczy, musi błyszczeć. I przykładamy do telefonu. A poczekajcie, za chwilę wam pokażę. Tak, przykładamy do telefonu. Jak jest telefon, teraz przykładamy to. Nie właśnie z jakiej to strony. Tak. Jest w sam raz. Dlatego teraz, jak mamy już wszystko zrobione, wycięte i w ogóle czas przyklejać. Jeśli już przykleiliście, teraz tylko nakleić to i telefon gotowy. Pa! Pa!